Yo, yo, z tej strony Benek, witam ponownie. <clears throat> Lecimy z koksem. Fajna misja. Atakujemy teraz kolejnego z całej ekipy najemnika. Staramy się, <clears throat> jak widzicie, żeby było to fajnie zorganizowane, żeby było wszystko super wyglądało. No i zobaczymy, jak to wyjdzie od tej strony i od tej strony. Może wyjdzie to ciekawiej niż przypuszczałem, a może po prostu wyjść to mało interesująco. Zobaczymy jednakże. Sprawdzam też pole popisu też od tej strony. No zobaczymy, bo może będę atakował dwóch naraz. Jednakże nie, jakoś niezbyt mi to pasuje, żeby atakować dwóch naraz. Zwłaszcza, że jedną stronę mam w ogóle praktycznie moich ścian niekrytą, więc będzie to dla mnie bardzo ciężkim, bardzo ciężkim wyzwaniem, że tak powiem, atak na pozostałe partery, jednak partele. Jednakże widzicie, moja konna działa, moja konna próbuje, no kurwa, już muszę przeklinać, bo normalnie tak jak słuchają asasyni, tak jak słucha konna w tym, że tak powiem, w tym wydaniu, więc jest bardzo irytującą sprawą na ten temat. Sekundeczka, tylko usunę coś, bo to bardzo przeszkadza. To były akurat moje rzeczy. No i no to kurde, no. Debile konne. Tutaj. Stop. Stop. Teraz bym prosił 22 asasynów o zabicie króla. Później zaatakuję czarnego. Będę też atakował wilka od tej strony, a na końcu sobie zostawię ten smaczny kąsek, który tu mam do góry. Kąsek, który cały czas mnie atakował, więc no niestety, ale pożałuję tego bardzo. No i dziękuję bardzo. Tu mam zabitego. Tam już sobie zamówiłem oczywiście moich kolejne wspierające oddziały, więc będzie ok. Tu se tylko przeczekam, naładuję się, że tak powiem. Naładuję swoją ekipę, naładuję swoje działania. Pod tym względem przepraszam za to krzesło, no ale niestety nie stać mnie na razie na nowe krzesło, żeby kupić nowe.
Musicie ze mną wytrzymać w tym stopniu, że także na razie nie mogę sobie pozwolić na to krzesło. Coś jest nie tak, bo mi ludzie uciekają. Tak wiem, jedzenia nie ma. Jednakże jedzenie cały czas powinno przychodzić. A, no beczek z alkoholem nie ma. Moi ludzie są trzymani są pojeni alkoholem. To jest tak, populacja, jak widzicie, tak jest. Składy tutaj. Armia. Plus 25, ładnie. 380 jednostek, powinno być 399, jakoś tak. Religia na dużym stopniu mogę religię jeszcze bardziej podwyższyć, ale religia się bardzo, bardzo się miesza z alkoholem, więc nie za bardzo ze sobą przepadają te dwie czynności, picie i alkohol i religia. Nie są te czynności, które ze sobą zbyt przypadają, także rozumiecie. Potrzeba kamienia, pyk. Katapulty mi nie są aż tak bardzo potrzebne. Chyba że gdzieś tu zostawiłem. Nie, nie zostawiłem katapult tutaj z tej strony. Konna mnie denerwuje, bo strasznie lata. Zamiast iść prostym torem, to leci naokoło. To jest bardzo irytujące z tej strony. Tak jakby komputer, no... Nie wiem, kto dalej czerpie z desk, kto bierze mi deski, skoro ja nie mam już z deskami, że tak powiem, nic wspólnego. I nie wiem do tej pory, kto te deski używa zamiast mnie. Więc, drodzy widzowie, jak widzicie, to już jest nasza ostatnia, że tak powiem, nasza ostatnia droga w tym Strongholdzie. Chyba jeszcze coś postaram się nagrać z tego Strongholda. Będzie to być może jak budować sobie budynki, jak korzystać z takich różnych rzeczy, coś tego typu, rozumiecie? Tego typu działania, jak po prostu coś tam robić, jak, nie wiem, uzyskać dobre samopoczucie. No, jakieś takie mini poradniki tego typu.
Jak otaczać, otoczać, atakować, jak budować, podstawy budowy. Tego typu mam zamiar coś takiego tego typu zrobić. Będzie to moja jakby taka pilotowa seria oprócz tego Strongholda. Jednakże nawet nie nauczyłem się skrótów klawiszy, które są które są nadawane. Inni są bardziej osoby, które grają dłużej w Strongholda, potrafią, nie sami ci właściciele z tego Strongholda, twórcy, budowali takie coś jak skróty klawiszowe pod dane jednostki. Zaznaczając przykładowo daną jednostkę, drugą jednostkę, trzecią jednostkę, jednostki się jakby przyjmowały same na siebie i same na siebie, co ja gadam. Jednostki potrafiły robić, że tak powiem, no potrafiły, kurde, nie umiem tego nazwać. Nie potrafię tego nazwać, jak to ma być poprawnie nazwane. Jak to ma być poprawnie nazwane? Nie wiem na serio, nie pamiętam. No dobra, złoto mi zaraz przyjdzie. Żołnierzy też mam.
Wiadomość od
Po prostu mniej więcej skróty klawiszowe, tak?
Gra, mój panie, jak pomału zaczynasz odkrywać.
Pod każdą jednostkę można przypisać dany klawisz. Na przykład naciskając jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę. Przypisujemy jednostki. Według tego naciskając jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę, przypisujemy sobie jednostki, które w danym momencie atakują, w danym momencie mają zwinąć się w szereg, w danym momencie mają zrobić cokolwiek. Po prostu, no tak jest przypisane. Tutaj mam jeszcze jednego asasyna, chodź tutaj, króliczku. My potrzebujemy teraz drewno. Czy będziemy mieli drewno? Mam 80 drewna. Poczekamy tutaj, aż będzie więcej kamienia. Potrzebujemy ten kamień. Tak, potrzebujemy.
Nie masz wystarczającej ilości kopalni.
To musimy tylko trochę pilnować tego.
Nie masz wystarczającej ilości kopalni.
Musimy tylko pilnować. Zaraz, zaraz. Gdzie jest skład? Skład od...
Twoja popularność
Zapomniałem, że to zostawiłem. Sprzedałem to. To ja to zostawię.
I to mi się będzie napełniało. To mi się będzie napełniać i dzięki temu będę miał to. A to powoduje temu, że
Nasz skarb.
damy na 8. Tak, damy na 8, bo będą nam jednostki uciekały dość szybko. A tego nie chcemy. Dobra, ja już gadam 9 minut, a jeszcze nic takiego nie zrobiłem na nagraniu. 9 minut, ja bym prosił o zabicie tego, zniszczenie. Pyk, pyk, co bym tu potrzebował? Chciałbym to... Tak, chodź tutaj. 5 z 6, czy mogę postawić z jabłkami? Nie mogę. No kurde. Widzicie, w dużym stopniu sprzedałem, a powinienem sobie poczekać spokojnie. Chcę postawić sobie jeszcze z serem. Z serem może być 98, 99, jednostek jest, są ok. No i super. Czarny myśli, że mu to ujdzie na sucho. Ja sobie podjadę od tej strony. Podjadę sobie od tej strony, zaatakuję górne wieżyczki tego, który tu nic nie ma i przyatakuję wilka od tej strony. Tak mi się zdaje, że bynajmniej dam radę mu zniszczyć, wybić tych tutaj, tych tutaj i tutaj cokolwiek. Jeśli bym podjął od tej strony, byłby wielki problem, ale mógłbym też zrzucić wszystko, co tutaj mam, wszystko, co mam, całą armię, którą tutaj mam, zrzucić ją tu na dół, żeby ona atakowała tą stronę. Tym sposobem zdążę zaatakować dwóch naraz od dwóch stron. Tak też mogę zrobić, to nie będzie żadnego problemu. Jednakże chcę zrobić to po mojemu, tak jak ja to zawsze robię. Każdy ma swój sposób, każdy ma swoją taktykę. Nikomu nie warto, nikogo nie można jakby namawiać na to, jak gra.
Natomiast wewnątrz jego serca.
Przykładem są streamerzy, gameplayerzy, youtuberzy, inni ci, którzy tworzą coś dla kogoś, którzy próbują tworzyć coś dla kogoś, którzy starają się tworzyć dla ludzi cokolwiek, jakieś nagrania, takie rzeczy, którzy starają się zrobić coś dla ludzi.
Moje mury są wytrzymałe. Wasze serca, tak
Tego przykładem też chyba jest, to miałem w przypadku trochę ja, jednakże widzicie, no tutaj dostaję trochę wpierdziel z tego względu, że oni mają dość duży po pierwsze to, tutaj całość, tak? Moja konna nie wie, gdzie atakować, gdzie strzelać, po prostu plusem tego jest to, że ja mogę sobie wjechać od tej strony Mogę sobie tutaj wjechać. Dobra. 30 paru tutaj. Tutaj. Jeśli oni już dojdą do tego, to będą w stanie atakować tą stronę już spokojnie sobie. Ta strona, widzicie, stoję sobie od tej strony i spokojnie atakuje. Tutaj w moją stronę idą już wojska wroga. Idą na spokojnie w moją stronę wojska wroga. Chociaż oni próbują coś. Oni próbują atakować i oni sami nie wiedzą, co mają robić. Dlatego też ja sobie postawię ekipę tutaj. Tak. Daję agresję im. I oni w tym momencie będą mieli szansę na to, żeby coś zadziałać. Do przodu wysunę tarcze obronnych. Od razu mówię, tarcz obronnych mało kiedy używałem. Na mało jakim gameplayu używałem tarcz obronnych. Praktycznie w ogóle. Nie wiem czemu, ale praktycznie w ogóle nie używałem na żadnych gameplayach tarcz obronnych, tarcz osłaniających. Nie wiem czemu. Tak jakoś po prostu samo z siebie to zawsze działało i samo z siebie to było, że nie używałem tego. Dobra, super. No tu sobie wybiję tą stronę. W tym momencie jestem na dobrej pozycji, bo mam osłonę. Oni atakują od tej strony, mogę atakować i od tej strony. Tu wybijam jemu tutaj ludzi i tutaj. Oni są tak jakby bezbronni z dwóch stron, a plecy mam osłonięte przez tą ekipę. Tak powinno się też zagrywać mniej więcej taktycznie. Jednak tutaj mam problem, bo mogą mnie w bardzo szybkim tempie zgryźć. Ja sobie postaram teraz, żeby zniszczyć jak najszybciej cokolwiek tutaj ma tych, żeby nie mógł ich wyprodukować, chociaż też mogę wilka zaatakować od tej strony i zrobić to tak. 18 tysięcy spokojnie na tym. Dobra, czyli tak, chcę zgarnąć wszystkich. Mają tu przyjść wszyscy, dobra. Więc potrzebuję teraz zrobić tak. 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 Czy uda mi się to? Czy uda mi się to, żeby oni tu wszyscy przyszli? Tak, przyjdą wszyscy. Praktycznie wszyscy oprócz... Tak, wszyscy, wszyscy, wszyscy.
I damy im agresję. Przypuszczam, że to podziała na moją korzyść. Z tej strony mam, jak widzicie, mam dość ładną osłonę. Ja sobie od tej strony spokojnie atakuję. Będzie to na moją korzyść? Powinno to być na moją korzyść. Z tego względu... O kurde, mam dwie puste mangonele? Nie może być. Tak, nie może być, żebym miał dwie puste mangonele. Dlatego też szybko,
Wasza łaskawość?
szybko, szybko, póki mam okazję. Tak.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Tak, ładnie. Oni szybko mają tam wejść i szybko to zaklepać. Ja potrzebuję też teraz szybko doładować sobie ludzi. Tak, mam. Na spokojnie. Na spokojnie będą teraz tutaj, będą tutaj atakować. Biorę moje konne wojsko i lecę szybko od tej strony. Atakujemy tą stronę szybko teraz. Z czemu tak robię? O, elegancko. Elegancko, elegancko. Elegancko. Jak fajnie. Konne wojska dotrą tutaj. Drugie konne wojska docierają od tej strony. Ja chcę wybić szybko tą stronę, tą górę. Jeśli nie zdołam tego wybić, to będę miał duże problemy, duże kłopoty. Z tego względu, że zaczną mi podpalać, zaczną mi niszczyć. Ja jestem w tym momencie bezbronny, bo na górnych pozycjach mam nic. Na górnych pozycjach nie mam nic.
Balista ustawiona na pozycji.
No dobra, no i co? Czemu nie wchodzicie?
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Macie działać. No dobra, no i w tym momencie muszę to zrobić na takiej zasadzie. Ojojojojojojoj, do tyłu, do tyłu, do tyłu, moi drodzy. Oj, kurde. Oj, bardzo, bardzo, bardzo dużo wtopa. Sam robiłem takie rzeczy wrogowi, a teraz sam sobie zaszkodziłem. Teraz tak, gdzie są moi asasyni? Szybko. Asasyni. Mam 30 asasynów mam. Dobra, zapraszam, szybko. Tutaj, chodźcie. Sam robiłem wrogowi takie problemy, a teraz właśnie sobie... No szkoda, no. Zbyt pewny siebie byłem chyba.
Na to też wychodzi. Ale oni też byli zbyt pewni siebie, bo chcieli... Przewyższa mnie kasą. Okej, ale nie przewyższa mnie jednak sprytem. Przewyższał mnie do pewnej granicy, jednak odgryzłem się, postanowiłem działać szybko i wygrać to, tak?
Nie masz wystarczającej ilości.
Także to wygramy na spokojnie.
Wystarczającej ilości.
Sorry. Kurwa. Dobra, jestem. Normalnie zaraz, kurwa, wyjdę do okna i zjebię młodego. A po coś jest ten, po coś ludzie mają domofony, co nie? Ja rozumiem, że no, kurde, nie chce się, no. Jest się młodym i się nie chce, no.
Ustawiona na pozycji.
Okej. No ale po coś te domofony są? Ej, co za larwy jedne małe.
Trzeba coś zbudować.
Tutaj macie iść.
Buduję stanowisko na machinie oblężniczej.
Tutaj żeście mieli iść. No dobra, no ale co wy robicie? Atakujcie. No dobra, no ja chcę, żeby oni to zniszczyli, no ale oni co robią? 14 i tutaj, co?
Strzały gotowe.
Strzały gotowe. Próbujmy atakować. Czy jak się, myślicie, czemu tak robię? Bo żeby wybić mu wszystkie te jednostki. Gdzie mam asasynów moich? Dobra, moi drodzy asasyni, zapraszam do góry. Boję się, obawiam się tylko, że tutaj chłopaczek będzie miał, duże wsparcie ze strony 25, że będzie miał 25 asasynów. Że mógł mieć ukrytych asasynów tutaj, jednakże nie widzę tych 25 asasynów. Gdzie jest król? Dobra, król zabity. Jest okej, super. Mamy jednego zabitego. No to widzę, że szybko moje zapasy, szybko zapasy do mnie dochodzą. Zapraszam tutaj o zniszczenie kolejnego. To jest moje kolejne dzieło. Teraz tutaj od tej strony podejdźcie. Oni podejdą sobie od tej strony. Ja sobie od tej strony na spokojnie. Chciałbym to dzisiaj skończyć, z tego względu, że się bardzo męczyłem nad tą grą przez dość spory okres czasu.
Tarcza przygotowana.
Także no, coś takiego wolałbym, żeby tak byli.
Pozycja tarczy jest korygowana. Czas
Chociaż tak mogą być też. No, super. Myślę, że on teraz nawet się nie ruszy. Dobra, lecimy od tej strony. Tu. Tu. Moje konne dwie jednostki mogą sobie spokojnie zostać tutaj. Dobra, tu mamy 8 konnych. Mogą stać tutaj. Ale jeszcze zamówimy konne jednostki. Dobra. Łucznicy tutaj. Jeśli dam radę, to jeszcze kilka jednostek, które pójdą, te kilka jednostek wraz tutaj.
Potrzeba nam sfery.
Teraz muszę sprawdzić tylko, jak tutaj jest z jedzeniem. Czy jedzenie wszystko jest w porządku, czy moje pijaczki mają alkohol.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tak, mają. Dobra. Czy wszystko ok? Ok.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
O, jak fajnie. A niestety sprzedałem, więc nie będę korzystał. Nawet nie będę korzystał z tego. Gdzieś tutaj sprzedałem, więc
Jesteśmy gotowi!
tutaj jeden wojownik od góry niech idzie.
Trzeba zbudować.
Na spokojnie atakuje. Atakować proszę jednostki naziemne, te łucznicy atakować proszę jednostki, które będą chodziły tutaj, też gdzieś tutaj, tak. I oni tak samo gdzieś tutaj. Dobra, gdzie są moje konne jednostki? Pak, pak. No, od tej strony chcę podjechać. Zobaczymy, jak tutaj od tej strony wygląda. Szybko. To. Dobra, jedziemy, jedziemy. Myślę, że nie powinni tu mieć dużego oporu od tej strony. 63, 80, dobra, dobra, dobra. Wstecz, wstecz. Czyli będę od tej strony atakował. Od rogu na skroś.
Oni wyglądają na twardzieli.
Okej, strzelajcie, dobra. Moje konne jednostki dostały ładnie w dupę. No ale też nie ma się co dziwić, no popatrzcie, co tu zrobili. Poczekamy sobie, no właśnie. My sobie poczekamy. Ja postaram się, żeby oni mi tu, żeby oni zeszli na dół. Kurde, dość szkoda by było mi to zmarnować. Wolałbym, żeby zeszli na dół.
On będzie się starał w ogóle odbudować, nie? On się w ogóle będzie starał odbudować, żeby mieć odbudowane jakąś potencjalną swoją, potencjalne w ogóle coś swojego. Więc myślę, nawet jak nie skończymy tego teraz, to skończymy to spokojnie w kolejnych odcinkach. O, jak super. Dzięki wielkie za wyjście. <laughs> Jak super. Elegancko. Jednostki, które akurat mogły wyjść. A jak fajnie. Z nim jest tylko jeden wielki problem, że po prostu no strasznie jest silnym przeciwnikiem. Wilk zwłaszcza taki jest większość czasów takim się jest wilkiem, więc mógłbym to zrobić na zasadzie zrobić, nie wiem, 50-60 balist. Na przykład 50-60 balist i wjechać balistami na ten teren. Albo też zrobić to na takiej zasadzie, zrobić sobie konne jednostki i konnymi jednostkami wjechać po prostu po prostu wjechać.
Gotów, ser.
Wjechać, nie pieprzyć się z tym, po prostu wjechać spokojnie na... O! Szybkie tempo odbudowy ma. A więc dla mnie to tym lepiej, bo... Kurde no. Odbudowujesz się, więc ja się będę palił cały czas. No, zrobimy tutaj, tu podpalimy, tu będzie lepiej do podpalenia. Chcę mu to zniszczyć, żeby nie mógł tego, bo on ma dość sporo kasy. Każdą kasę, jaką będzie dawał, to będzie wbijał w szybką odbudowę czegokolwiek, więc nie jest to zbyt...
Czy to na pewno słuszna decyzja?
Jest to dość trudny przeciwnik, dość skomplikowany przeciwnik jak na komputer. Niektórzy gracze mogą się bardzo z tym przeciwnikiem męczyć. Mogę też zrobić to na zasadzie... Mam też inny pomysł. Czekajcie, muszę sprawdzić, czy on tu ma tak, ma tu wodę. Mógłbym też użyć katapult z kamieniem, podjechać katapultami z kamieniem, stanąć gdzieś w tym miejscu. Tutaj, tak jak tu na blisko. Przyatakować tą ścianę, żeby zrobić sobie wyrwę do atakowania na twardych. Jednakże jeśli ja zaatakuję go, on nie zdąży się odbudować, to nic mi z tego nie przyjdzie i w tym momencie bym zrobił małą bekę, bo bym go nawet nie podpalił, nie? A to nie o to chodzi. Zresztą, no rozumiecie. Także na tą chwilę dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Są to ostatnie odcinki z tej serii. Jeśli trochę postaram się jakoś go szybko zniszczyć, żebyście nie musieli już długo czekać.
Po prostu na kolejny odcinek, żeby się nie musieli długo czekać, bo to jednak też wasz czas też jest cenny. Ja tego czasu na razie mam też sporo, więc myślę, że... Także dzięki wielkie za obejrzenie. Widzimy się w kolejnym odcineczku.